Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj zrobię taki sosik z piersi z kurczaka, więc zdrowy, z warzywami. Będzie z, z, ze śmietanką, z koperkiem. O, właśnie moja mama Maja przyszła jeść chrupki do kuchni. E, I słuchajcie, co nam będzie do tego potrzebne? Już Wam mówię. Ja mam dwie piersi. Do tego mam tak, trochę mrożonego brokuła, mrożony groszek, ale może być oczywiście też świeży. I świeżej troszkę fasolki. Ona taka długa była, ja po prostu zaraz Wam pokażę. Ja pocięłam. O, taka długa fasola, po prostu pocięłam na, na mniejsze, o, takie kawałeczki. Do tego troszkę koperku, do tego będzie nam potrzebna marchewka. Ja dam troszkę pikantnej papryki, ale wy możecie dać e, słodką sobie paprykę. Wzięłam czerwoną, żeby po prostu ładnie do koloru wyglądało. I od czego zaczynamy? Oto zaczynamy od tego, że wytniemy wszystkie te takie, co mi się nie podoba. Ale jak wiecie, że ja mam pieska, więc tu się nic nie zmarnuje. Właśnie muci ze swojej miski chrupki. Także ja to wszystko wytnę. Będziemy, słuchajcie, smażyć pierś z kurczaka. Ja będę smażyć na oleju, ale można też na maśle klarowanym. Także jak ktoś ma ochotę, można na maśle klarowanym. Słuchajcie, pokroję je w takie mniejsze kawałki. Chodzi o to, żeby po prostu ona, żeby na talerzu no nie był taki wielki kawałek. Także ja pokroję, o widzicie? O, w takie kawałeczki. Także jak pokroję, to się do Was odezwę. Pierś mam pokrojoną. Słuchajcie, i na patelni zapalę ogień. Dam kilka kropel oleju, ale mówię, możecie też na maśle klarowanym. Kilka kropel oleju, nie za dużo. O, wystarczy. Słuchajcie, i będziemy obsmażać. Będziemy obsmażać tego kurczaczka. Znaczy kurczaczka, tą pierś naszą. Fajny, bo bardzo szybki naprawdę obiad będzie. Możecie mieć do tego ziemniaczki, ryż, makaron, pasuje. I taki dość zdrowy. No, olej nam się już rozgrzał i będziemy smażyć kurczaczka.
Słuchajcie, za ten czas, co usmaży mi się mięsko, pokroję sobie paprykę. Ja ją pokroję o w takie kółeczka sobie. Kawałek papryki. I słuchajcie, wezmę i pokroję troszkę a, marchewki. Mięsko nam już się troszkę przypiekło, słuchajcie. I teraz doprawiamy. Doprawiamy tym, czym po prostu lubimy. Ja dam troszkę czosnku granulowanego, takiego suszonego. Dam troszkę, słuchajcie, takiej cebulki granulowanej. O, takich płatków z cebuli. Miałam paczkę otwartą, to akurat zużyję. Pieprz biały. No i oczywiście sól. Dosolić zawsze można. I to mam tu, przed chwilą gotowała mi się woda i to zalewam gotującą się wodą. Niedużo. O, wystarczy. Słuchajcie. Tak. Dajemy bardzo malutki gaz i gotujemy około do miękkości. Tak myślę, że dwadzieścia minut myślę, że powinno wystarczyć. Po prostu będziecie najlepiej widelcem sobie sprawdzić. Ja przykryję i zostawiam to na dwadzieścia minut na małym ogniu. No. U mnie kurczaczek już praktycznie jest e, miękki. Jeszcze troszkę już zostało. Dam tutaj tylko jeszcze troszkę, słuchajcie, koperku suszonego, bo nie wiedziałam, że takiego koperku y, niesuszonego mam tylko troszeczkę. I teraz dam tu wszystkie swoje warzywka. O. Tak, bez koperku oczywiście. Słuchajcie, i będziemy to, jeżeli gdybyście tu mieli za mało wody, bo się wygotowała, to dolać troszeczkę wody i gotujemy to tak, jak lubicie warzywa. Ja lubię takie al dente, więc o, żebyście widzieli, więc tak będę właśnie je gotować na malutkim ogniu. Także wracam, tak myślę, że z dziesięć minut, piętnaście, więcej nie.
Słuchajcie, po niecałych piętnastu minutach sprawdziłam, moje warzywka są już mięciutkie, takie al dente, a takie właśnie chcę. I teraz co? Wody jest tyle, bo już dość dużo się wyparowało. Tą gorącą wodę dam, tutaj mam sto do stu dwudziestu mililitrów śmietanki, osiemnastki i troszkę ją zahartujemy. O, żeby nam się nie zważyła. O, tak. O, i jeszcze rozlałam wokoło. No widzicie? To ze mnie nie zdara. I słuchajcie, teraz na mały ogień, tylko do zagotowania, takiego ból i koniec. I to by było, słuchajcie, na, na tyle. Posypujemy koperkiem, próbujemy, bo można jeszcze teraz doprawić. Ja sprawdzałam, dla mnie już nic więcej nie trzeba, tylko właśnie jeszcze dużo kopru. I to by było, słuchajcie, na tyle. Pięknie pachnie, nie mogę Wam oddać em, zapachu właśnie, ale mm, pięknie pachnie. Oby tylko się zagotowało. I mówię, podawać z czym tylko, o widzicie, tu już się gotuje, to to znaczy, że, że praktycznie już. Jak będziecie na malutkim ogniu, to sos zacznie Wam gęstnieć. Jeżeli uważacie, że jest za rzadki, to troszeczkę po prostu pogotować i on Wam zrobi się gęsty. Można też zaklepać mąką, ale ja nie chcę klepać mąką, także. Ja już wyłączyłam. My, ja chcę mieć troszkę takiego sosiku, dlatego że my będziemy jeść to z makaronem, z takimi rurkami, więc ja potrzebuję troszeczkę sosiku i nie takiego za gęstego, bo wiecie, że no makaron to jednak lepiej jak jest troszkę sosu. Posypiemy natką pietrusz, natką koperku, możecie pietruszki, koperkiem czy pietruszką i praktycznie danie jest gotowe. Bardzo szybko. Proszę bardzo. Pachnie pięknie. Dzieci też dużo warzyw, zdrowe. Zdrowy obiad. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa.